Jestem zupełnie sama w galerii handlowej, ale fajnie, w końcu będę mogła zrobić jakieś fajne zakupy. Mam jakieś pieniądze. Wow, ale fajna spódniczka, ale 99 centów to trochę dużo. Wow, ale fajne włosy ma ta pani. Tak, ja bym chciała mieć włosy. Jezu, jak to by super wyglądało. Dlaczego tak na mnie patrzysz, malutka? Bo wydaje mi się, że pani włosy są naprawdę fantastyczne. O, dziękuję bardzo. Jak można zrobić sobie takie włosy? No wiesz co, to po prostu farba do włosów. Kosztuje około 200 centów. Ach, wydaje mi się, że wyglądałabym w takich włosach naprawdę super. Chyba muszę poszukać takich farb albo może jakichś szamponów koloryzujących. Wow, ta pani też ma naprawdę super włosy, takie złote i długie, zaplecione, ale super. Chyba wydaje mi się, że też bym wyglądała fajnie w takich włosach. Czy czymś mogę ci pomóc? Nie, wszystko w porządku. Po prostu bardzo podobają mi się pani włosy. Czy można kupić takie farby gdzieś tutaj w sklepie? Tak, oczywiście. Chodź, pokażę ci. Mamy bardzo dużo różnych kolorów. Proszę bardzo, zapraszam za mną. W tym momencie mamy złotą, mamy różową, mamy też jasno-niebieską, no i mamy też opakowanie z farbą, która jest jakby farbą niespodzianką, czyli dopiero po wykonaniu koloryzacji okazuje się, jaki jest kolor. Proszę sobie obejrzeć i dać znać, jeśli się zdecydujesz. Wow, ale super, to jest ta złota, którą miała pani sprzedawczyni. Byłoby super coś takiego mieć, ale może bardziej szalone będzie wziąć sobie taką farbę niespodziankę. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Zdecydowałam się właśnie na tą farbę. Co pani myśli? Bardzo fajny, bardzo dobry wybór. Zapraszam do kasy w takim razie. A, proszę bardzo, masz szczęście. Dzisiaj tylko 6 centów za tą farbę. Jest promocja, ale super! Nawet nie wydałam za dużo kasy, a będę fajnie wyglądać. Cześć mama, cześć Emma, już jestem z powrotem. O, cześć Hanna, jak było w galerii handlowej? Kupiłaś coś fajnego? O, Hanna, co masz w ręce? Czy to ciastka, cukierki? Jeśli tak, to chcę jednego, daj. Muszę szybko do łazienki. Ach, okej, dobra, no to cóż, chyba będzie łatwo to nałożyć na głowę. Pani mówiła, że nie będzie ciężko. Zobaczmy, co tu jest napisane. No to najpierw zmoczyć włosy, potem nałożyć farbę i wmasować jak szampon. Zrobi się piana, zawinąć ręcznik, no i już. No okej. No to pod prysznic.
Okej. No i teraz kolejny krok, nałożenie farby. No i ręcznik. Teraz muszę tylko trochę poczekać. <laughs> Hanna, co ty masz na głowie? Julian, wyjdź stąd. Co ty masz na głowie? Śmiesznie wyglądasz. <laughs> Julian, wyjdź, proszę cię. O matko, jaka maruda. Okej, poczekałam już. Mam nadzieję, że teraz mogę już ściągnąć. <gasps> Okej, gdzie jest lustro? Okej, tutaj jest. Jej, jest fioletowe włosy! Ale fantastycznie. Coś takiego właśnie mi się marzyło, ale dobrze. Wydaje mi się, że wszyscy będą zachwyceni, a na pewno zaskoczeni. Idę się pokazać. Hej, ludzie! Mam dla was niespodziankę. O matko! Hanna, co ci się stało na głowie? <laughs> Hanna, co ty zrobiłaś? No, miałam po prostu szampon koloryzujący. Zobaczcie, jaki fajny. Haha, wyglądasz jak jednorożec. O Boże, Hanna, wszyscy będą się z ciebie śmiali. Julian, cicho bądź. <laughs> Wyglądasz jak jajko niespodzianka. Hanna, kochanie, co ty zrobiłaś sobie na głowie? Masz 9 lat. Przecież mówiłam ci, że nie wolno używać farb do włosów. No, mamo, ale to schodzi. To nie jest permanentna farba, to po prostu zejdzie po kolejnym myciu. Hanna, o matko, ja chcę, żeby zeszło to teraz. Tata nie będzie zadowolony. Idziemy do łazienki to zmyć. Nie ma w ogóle dyskusji. Mamo, naprawdę, mi się tak podoba. Hanna, jak będziesz starsza, wtedy będziesz mogła sobie robić z włosami co chcesz. Teraz idziemy to zmyć. Do łazienki. O nie. Hanna, ja też chcę mieć takie włosy, chcę wyglądać jak jednorożec. Chcę tak wyglądać. Hanna, no i widzisz, i twoja młodsza siostra teraz też chce takie włosy, same zamieszanie. Twój brat się z ciebie śmieje, siostra jest smutna. Ach, zmywamy to. Mamo, to jest moja ulubiona farba, nie chcę tego zmywać, tak fajnie wyglądam. Już, zmywamy, kochanie. Będziesz starsza, będziesz robiła z włosami co chcesz. O, mama, i co? Udało się zmyć tą farbę jednorożcową z jej głowy? Już praktycznie jest poza tym wszystkim. Już nie ma tej farby, ale nie denerwujcie jej, bo Hanna jest naprawdę smutna teraz. Bardzo jej się podobała ta farba, ale nie możemy na to pozwolić jako rodzice. Mama, ja też bym chciała taką farbę. Chciałabym wyglądać jak jednorożec. My mamy takie rude włosy z Julianem. Nam się nie podobają nasze włosy.
Hanna, Hanna, zostawcie mnie. Ej, mi się podobają twoje włosy. Czy blond, czy fioletowe. Wszystkie włosy, które miałaś, były fajne. Nic się nie przejmuj. Dajcie mi spokój. Julian, a ty się ze mnie śmiałeś. Odejdź stąd. Mi się bardzo podobał ten fioletowy kolor włosów. Hanna, proszę cię, przepraszam. W sumie nie chciałam się z ciebie śmiać. No, wyglądałeś dość dziwnie. Ja lubię twoje włosy. Zobacz, i tak masz fajniejsze włosy niż my. My mamy rude, dzieci się z nas śmieją. Chodź, Hanna, pobaw się ze mną zabawką. Mam tutaj taki fajny wózek. Chodź, pobaw się ze mną.